Makaronik z kurczakiem wleciał na śniadanie, a zawsze jak makaron z kurczakiem wlatuje na śniadanie, to jest taka pompa, że to jest niesamowite, bo makaron jest ogólnie mega mocny, nie?
Jak widzicie, outfit siedzi, pusta siłownia, bo nie ma żadnej żywej duszy. O kurde, co ty robisz?
Odsułem choinkę na święta wcześniej.
No, barki płoną. Ła, a. Specjalnie tak robisz, żebym był mały, ty gnoju.
Ale mała, ale mała łapa.
Teraz ja od dzisiaj też będę ci tak robił. Zobaczcie, jaki jestem mały.
Ale ty tak samo wyglądałeś przed chwilą, nic się zmieniło.
A teraz jaki duży. Rozjebać cię. Merry Christmas, Merry Christmas.
To z wami.
Naprawdę niesamowita pompa. Jezu, ile ja mam energii. Ile mam energii. Wyjdę z siłowni tanecznym krokiem, bez koszulki.
Brum, brum, brum. Siemanko, witam w sił... <laughs> Witam w siłownianym vlogmasie. Dzisiaj będzie tak, będzie ciężki trening, ciężkie dźwiganko, a przed ciężkim dźwigankiem dziesięć pączków, bo musi być carb loading i jeśli zjecie dziesięć pączków przed treningiem, to tak naprawdę to nie jest cheat meal, tylko carb loading. Więc zapraszam do Lidla.
Cyk, cyk, cyk. <laughs>
Dobra widzowie, musicie tu zauważyć. Chciałem kupić dziesięć pączków, ale nie ma nawet. Są tutaj trzy, tutaj cztery, tu, yy, poczekajcie, czyli siedem, osiem, dziewięć pączków. Więc serio chciałem kupić, no ale widać.
To pa, jednego nie ma.
<laughs> Nie ma jednego.
To czemu dziewięciu nie kupisz?
Nie mogę, bo mi tak oszukał widzów, no to...
Oszustwo by było, no właśnie.
No, no, więc nie kupuję pączków.
Myślę, że wybaczą ci.
Mam nadzieję taką.
Jako mój carb loading przed treningiem, Lupis ogólnie na redukcję, mega polecam. No,
Makro pokaż.
proszę bardzo. To ma ogólnie pięćdziesiąt gram, czyli połowa z tego, nie?
dwieście kalorii, cztery fatu, osiem i pół białka, trzydzieści dwa węgle.
No, więc mega dobre, więc polecam.
Spoko. E, którzy są fanami moich musów, tutaj możecie znaleźć w Lidlu, obok tutaj energetyków. Takie musiki. I dzisiaj zauważyłem, potrzymaj kamera, że są jakieś nowe musy od Kubusia, pokemonowe. Więc przy, przetestujemy sobie. Myślę, że przetestujemy takie trzy. Każdy smak. Zobaczymy. Carb loading powinien fajnie wlecieć, myślę.
A pokażę. Pikachu, Eevee i...
Pikachu, Eevee i Jigglypuff.
Co to?
Fajnie, fajnie.
Christmas tree! <laughs>
Ej, potrzymaj cytru. Potrzymaj cytru.
Widzowie, zaczynamy już oficjalnie naszego vlogmasa treningowego i kurde, no zobaczcie, nie?
Mm.
Co tutaj się dzieje, jakie czapeczki wspaniałe. Ciekawe, czy te czapki dzisiaj dadzą nam moc.
Półtorej miarki przed i jedna w trakcie.
Ja zaraz y, tak pół paczki tych lupisów sobie zjem. Tymusik, proszę, wybieram dla ciebie Eevee. Eevee dla ciebie, musisz ją zjeść.
Jedna Eevee przed i później e, Pikachu i ten Jigglypuff.
Jigglypuff.
Jigglypuff w trakcie. Dobra, test. Smak to jest jabłko brzoskwinia.
No i co, widzowie, y, wrzucamy ten film we wtorek, więc ja życzę wam wszystkiego dobrego w te święta, żeby w Wigilię spędzili, <laughs> żebyście spędzili yy, z rodziną wspaniały czas.
Tak.
No i kurde, żebyście dostali w prezentach co tam tylko chcecie.
Zgadzam się, łapka dla was. Dobra, ale nie, ogólnie dzisiaj mam o to się bardzo skatować. Spompować fajnie. Makaronik z kurczakiem wleciał na śniadanie, a zawsze jak makaron z kurczakiem wlatuje na śniadanie, to jest taka pompa, że to jest niesamowite, bo makaron jest ogólnie mega mocny, nie?
Widzimy się już na siłeczce. Merry Christmas!
Siemanko, my już na siłce. Tutaj widzik, ficik fajny, czapeczka fajna i mocne ćwiczenie też. Jeszcze skarpetki. Przybliż do butów.
Ale ogólnie kurczę, bo widzowie nie wiedzą, że właśnie, no właśnie, że o naszym powinniśmy to przygrać na początku.
Co? Jesteś też tak ubrany? Nie, właśnie to jest zaskoczenie.
A to zaraz zobaczycie, jak, bo jak ja będę wyciskał, to będę potrzebował spotera. No a tutaj takie wymyślne ćwiczenia. Guma ciągnie do tyłu, więc muszą plecy trzymać, stabilizować.
Ale nie wiem, bo ta guma, ta guma też trochę ciągnie do góry. Więc nie wiem, ale nie da się inaczej.
No tak do góry i do, do tyłu, nie? Góra, tył.
No ale chyba dobrze.
Tak po skosie, tak.
Zobaczymy. Zobaczymy, czy jest dobrze.
No, zaraz przegramy moją seryjkę.
Dziewięć dyszek damy.
Barbell bench press incline. W planach dzisiaj osiemdziesiąt siedem i pół kilo. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Główna seryjka. dziewięćdziesiąt kilo, lekkie. Na cztery ruchy. Zobaczymy, czy będzie ciągnąć.
Cyk. Jakby tej gumy nie było. Dobre plecy.
Nie no, bo ciężar. Ciężar zerowy.
Teraz reveal mojego outfitu, bo jeszcze nie widzieliście. Więc dzisiaj taki właśnie vlogmasik treningowy, kurczę.
Siłowniany.
Siłowniany, no właśnie. Ogólnie fajnie, bo mało osób jest, więc nie będziemy aż takimi pośmiewi- pośmiewiskami naszej siłowni.
Siłowniany vlogmas.
Trzy, dwa, dobra.
Już chciałby, bo po policzku smyra mikrofon. Jakoś widać, że ta pauza nie za dobra. Rozwala się ta pozycja. No ale to tak kulturystycznie robi te pauzy, to wybaczamy mu. Nie umiesz pauz zrobić.
Pięć, więc nie wiem, czy to jest P R, ale i tak dzisiaj fajny trening się szykuje. Oj, po tej cytrulnicy taka pompka wleci. Ho, ho, motherfuckers. Outfit siedzi, pusta siłownia. Nikogo nie ma, żadnej żywej duszy. O kurde. A tutaj jednak widzimy kogoś, jakiegoś zwariowanego zawodnika. Co ty robisz?
Odsułem choinkę na święta wcześniej.
No, jest choinka. Jest, widać Christmas tree. <laughs> Ale nie, jakby się przyjdziesz, to fa- fajnie masz, no. Bo jednak od deadliftów te prostowniki.
No.
Ładnie.
Fajnie chyba. A przód?
Też spoko, no.
Co, była klateczka, teraz plecki u mnie wlatują, możesz przygrać ciężar.
Mały ciężar.
Jakiś tam jest, no w sensie...
Cała szafka plus dziesięć? Nie, osiem, osiem siedemdziesiąt pięć.
Ogólnie, kurde, chciałbym kiedyś dołożyć na Gympina, wiesz, dwudziestkę, nie? Tak jak na TikToku są jakieś ziomki, tam mają po, nie wiem, trzy dwudziestki i robią jakieś ćwiczenia i... i lekkie to jest dla nich. Ja jeszcze niestety...
Nie biorą gram trembolonu.
<laughs> Jeszcze nie doszedłem niestety do takiego czegoś.
Dziennie. Do gramu trembolonu?
No do tego też, nie?
A dojdziesz, myślisz?
Jest, jest już blisko, no. Lecimy.
Ile teraz jest trena?
E, trzydzieści miligramów.
Kilo? Oj, to mało.
Nawet nie wiem, jak to się mówi, to szczerze, te przeliczniki i w ogóle.
No, teraz kłamie. Teraz kłamie.
Ile to się bierze i tak dalej, gdzie to się kuje, nawet nie wiem.
<laughs> Się kładziesz?
Lekko.
Spoko. Trochę chwyt Ferrari, jakby jeździł. Albo jakimś innym takim autem, co Robert Kubica kiedyś jeździł. R D L przy okazji robi. Bo to już F B W bardziej wchodzi niż, niż rzeczywiście na plecy. Takie F B W.
Uff.
Przegrałem moje.
Od razu porównamy ciężar.
Ale to jest inne ćwiczenie.
No nie no, co ty, to samo.
Mam cięższy chwyt mam.
Mhm. Że co, że cię waży więcej chwyt, tak?
No.
<laughs>
I ja robię czwarta seria też.
No, no.
Ale jest.
No, na pewno.
Pokażę w Gravitusie, że jest czwarta seria. I pierwszy tydzień, więc to też lekkie.
Nie no, ale i tak takie coś cię nie broni. Broni cię tylko to, że masz słaby dół czworobocznego. Prawda? Koszulka fajna. Ta koszulka, ogólnie sto procent bawełna to jest.
Ale dół, dół czworobocznego. No tak, no.
Zobaczcie.
sto procent bawełna. Z Gucci. Te koszulki nas ogólnie kosztowały ponad czterysta złotych, więc musicie to docenić, widzowie, nie?
No. No.
Serio.
Tak, musi nas, nam się to kiedyś zwrócić. Mamy nadzieję, że tak będzie.
Ale cię moguję.
Tak, chyba ty.
No moguję cię, dobrze powiedziałeś.
<laughs> No i co, bareczki? Potem jeszcze przygramy moje bareczki, ale wznosy boczkiem, nie?
Ale łap.
Kurde, fajny vlogmasik. Nie, nie ma za dużo wybuchów, co? Musimy to przyznać.
Są wybuchy.
Bo miała być pusta siłownia, a...
A jest pełna.
A jest, kurde, godzina szczytu o godzinie, wiesz, ile godzin przed zamknięciem?
Godzinę przed zamknięciem o, w niedzielę.
No, nagle wiesz, ludzie już mają takie, kurde, muszę iść na dwa treningi, bo zaraz przytyję. W święta, nie? A my, wiesz, a my chcemy przytyć, chociaż jestem na redu. <laughs>
osiemdziesiąt kilo. Nie wiem, jak to przegrywa, bo takie jest jakieś dziwne.
Ty jesteś osiemdziesiąt, chłopcze.
osiemdziesiąt, co? To dziewięćdziesiąt? piętnastka? Nie wiem, chyba piętnastka. To dziewięćdziesiąt.
O, barki płoną. Ła, a. <laughs> Patrz teraz.
Fajnie?
Czekaj.
trzydzieści trzy w łapie może być.
Dobra, fajnie. O, jeszcze bliżej, ty kurwa specjalnie tak robisz, żebym był mały, ty gnoju.
Ale mała. Ale mała. Ale mała łapa.
Teraz ja od dzisiaj też będę ci tak robił.
Ale mała łapa.
Specjalnie. Jak będziesz pozował, to tak będę cię nagrywał.
Ale ja właśnie blisko podszedłem, żeby była duża.
No to właśnie źle. Ten...
Dobrze, dobrze.
Jak robię tak, to masz tak zostać, bo to właśnie <laughs> ja się ustawiam pod kamerę.
A to daj, ustaw się.
To jest, słuchajcie, magia kamery właśnie.
Ustaw się.
Zobaczcie, jak jestem mały.
Ale ty tak samo wyglądałeś przed chwilą. Stary, nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło.
A teraz jaki duży. Rozjebać cię.
Modlitewnik. Jednorącz teraz. Przegraj tutaj. Taki wielki biceps urósł.
Jasne, tak jak ty.
Trzecia seria.
O, ale wielki, wow. <laughs> O, tak. Ej, ale to dobry pop akurat. Dobrze taki pik. Ładnie. Ale coś ciężko, nie?
Mm-mm. Jeszcze rear dwa, ale nie będę robił, bo, bo z zapasem chcę.
Akurat nie zrobiłby, na pewno byś dwóch nie zrobił.
To trzecia seria. Zrobił.
<laughs> Na pewno sto procent, mógłbym się założyć.
Był, był rear dwa.
Jeden, jeden może, ale dwóch, oj. Oj, oj, oj. Cyk. Ty tutaj ta łapa, co nie pracuje, jest <laughs> większa od tej, co pracuje. O co tu chodzi? Jakoś świat się, chłopie, zagiął. Ładny. Ej, oszustwo.
Czemu?
Bo sobie ten, odpoczywasz na górze. Tak robiłeś?
Ale jak, jak koniec był.
Ale tak cały czas robiłeś?
Ale jak odpoczywasz? Jak ja teraz koniec miałem.
Ale no jak, czy tak cały czas robiłeś?
No nie. Gdzie? Dobra, fajnie.
No to dobrze. Bo to potem wiesz.
No wiadomko.
Me- napięcie mechaniczne nie ma.
No, no. Ja tu mam już koniec jak coś.
Okej. Ma koniec, słyszeliście?
Mały ciężar piętnaście kilo i mały chłopak piętnaście kilo też waży.
Merry Crisis. Merry Christmas. Elf wam pokaże, jak, jak pracują elfy przed świętami, żeby nosić wielkie prezenty.
To jest ten wasz jeden niski kolega, który, e, który znikł, bo musi pomagać Mikołajowi na święta. Właśnie on. Dawaj jakiś upadeczek pod kamerę.
Że co, specjalnie mam udawać?
Parsiala. Nie, nie. Nigdy nie udawaj. Ja nigdy nie udawałem w swoim życiu. Nie no, mi się zdarzyło parę razy. Nie no, żartuję. Zawsze jak się zdarzało, to szczerze mówiłem o tym.
Dawaj jeszcze pięć. Jeden. Dwa.
O kurwa, moje przedramiona jak mnie bolą.
Trzy. Dawaj. Trzy. W paskach rób. Cztery. Bo cię chwyt limituje. Pięć. Jeszcze jeden, dawaj. Oj, teraz. Oj. Robi cepsik.
Dobra, bo jeszcze jedno mam i, i się zmacham w chuj.
Ładne.
O, ogólnie z treningu to chyba na tyle, nie?
Jeszcze jakieś pozowanko może, przypinka.
Ale oczywiście jak to, jak to, yy, jak to siłowniany vlogmas, który tylko my w Polsce nagrywamy, no to no przypinka też fajnie jakby była, ale no musimy pokazać realia życia naszego, co jemy na co dzień.
To przypinka. No, tylko my.
<laughs>
Czyli zdrowe rzeczy.
Tak, więc po treningu, dokładnie, więc po treningu zobaczycie, co tam wlatuje na Michę, nie?
Jeszcze nie zdradzamy co, nie zdradzaj.
Pozdrawiam. <laughs>
Pozdrawiam. Też.
A my już po treningu, słuchajcie, naprawdę niesamowita pompa.
Jest dobrze.
Potwierdzasz? Potwierdzasz tą pompę?
No jest pompa fajna.
Teraz jeszcze się spotkamy na jedzonku, ale co, życzę wam takich przyrostów jak my, nie?
A cytrus.
<laughs>
Ej, wy tak zrobisz teraz? Ja robię tu miniaturkę.
Dobra. Albo właśnie taką, że, bo to jest moja najlepsza poza, wiesz, żeby było fajnie.
No. No jest fajne.
Coś wybierzemy. Ogólnie tutaj żyłkę widziałem, jak to robiłem. Tutaj, właśnie. Może... Nie, już nie chce mi się. Bo zaraz, kurde, zejdę na zawał. No. Dziękuję wam, dzięku... <laughs> Dziękujemy wam za ten trening. Było świetnie. Naprawdę. Ile mam energii. Aż wyjdę stąd, wyjdę z siłowni tanecznym krokiem, bez koszulki. Cięcie. Witam widzowie, my już jesteśmy w K F C. No i co, no to jest właśnie życie prawdziwego gymrata, nie? Ja tutaj lody jeszcze kupiłem. Zacznę sobie od nich, a oprócz tego to mam jeszcze hot doga. E, tego z tego, z K F C, z Zingera i dwie paczki frytek, ale to nie było ogólnie zamierzone, że dwie paczki frytek, no ale życie, no taka jest redukcja, nie?
Zingera? No, no. Dobra. A teraz tak. Paczuszka frytek, dwa longeryki, cheese'ik i kanapka, jakaś z Dragon Balla kanapka. Ogólnie fajnie wygląda. Tutaj Szymczak zrobi, zrobi zbliżenie.
O kurde. Ej, mega zajebiście.
No i ona jest jeszcze z filetem z piersi z kurczaka. No to jest też mocne.
Ona...
Ale patrz, tu jakiś miodzik chyba, albo syrop klonowy.
Ona, ona ogólnie wygląda jak w takich restauracjach amerykańskich, że takich w chuj kalorycznych, nie?
Mm.
I tam, wiesz, to jest na takim tłuszczu robione.
Ej. O kurwa.
Dobre fuj?
Jest taki jakiś pojebany sos, ale dojebany w chuj.
Ile to kosztowało? Chyba domówię. <laughs>
Zestaw z frytkami i z piciem trzydzieści jeden chyba.
O kurde, to daj se luz.
Mm. No.
To nie dziś.
Mm.
Polecajka. Nie wiem, jak się nazywa ten zestaw. Ja mam w głowie tylko Igor Kano, jak robił owca. Z tym, że jak tutaj da przebitkę.
Karate.
Owca mówi Igor Kano. No tylko tam w głowie, nie? No ale mega dobra.
No kurde, lo, lody słabe.
Pokaż.
Ale to chyba każdy wie, że z K F C są lody chujowe. Jeszcze twarde, więc trochę jeszcze poczekam.
I ty je zabrałeś.
Wezmę się za hot doga.
Dobra, trzeba zaczynać tą ucztę.
Zjemy sobie. Mm, fajny vlogmasik. Już masa robiona już przed samymi świętami, a potem jeszcze sto pierogów, wiecie, wlatuje w święta.
Mm. No.
No to jest norma, nie?
I na nowy rok sto kilo wadze.
No, nowe postanowienie. Po prostu to jest.
Mhm. Chleb taki maślany, to mi nie odpowiada, powiem ci.
No to widzowie, to był nasz, nasz e, wspaniały e, treningowy vlogmas. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i kurde, co?
Siłowniany vlogmas.
Nie kończymy, nie kończymy oczywiście nagrywać. Mam nadzieję, że wam, wam, wam się będzie dobrze oglądać to z rodzinką w Wigilię.
Mhm.
Mam nadzieję, że sobie obejrzycie. E,
Jeszcze ważna rzecz. Jeśli za rok, za rok święta będziemy mieć pięć tysięcy subów, to robimy trening w strojach Mikołaja. I w strojach albo w strojach elfek.
jeden nas w stroju Mikołaja, a drugi w samych majtkach.
Nie, w stroju elfa jeden, elfki, Miko-, nie, w stroju Mikołajki jeden, w stroju Mikołaja drugi.
O, dobra. Możemy tak zrobić.
Mhm, dobra.
Dobra, no to jest postanowione. Dziękuję wam za oglądanie. Z wami był Leszczyński Koks. Siemanko.
Wesołych świąt.
Hehe.